Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zrobić czytanie na kwiecień 2025 dla barana. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. 9 buław. Miłość i uczucia. Paź kielichów. Praca i finanse. Paź buław. Rodzina i przyjaciele. Król monet. Niemiłe w tym miesiącu. Król mieczy. Miłe w tym miesiącu. Rycerz buław. Zdrowie. Dziewiątka buław. Dziewiątka buław pokazuje dobre zdrowie. Ewentualnie to jest poprawa zdrowia związana z poruszaniem się. Jeżeli ktoś na to cierpiał, to to jest powrót do zdrowia. Miłość i uczucia. Giermek kielichów. Miłe sytuacje, miła komunikacja, duża serdeczność wobec strony przeciwnej lub w naszą stronę będzie dużo serdeczności. Giermek kielichów de facto nie pokazuje miłości czy związku, ale jakiś miły początek. Praca i finanse, paź buław. Pozytywna reakcja przełożonych. Ci, którzy prowadzą działalność gospodarczą, zwiększy się Wam ruch, mogą pojawić się nowe zlecenia. Będziemy kierować się rozwojem. Otwierają się drzwi do przyszłych osiągnięć. Rodzina i przyjaciele. Król monet. Stabilność, zasady, dojrzałość. To jest taka sytuacja, gdy trzeba wziąć się w garść i zacząć coś robić. Rodzina będzie pomocna lub otrzymamy pomoc od rodziny. Albo my damy tą pomoc rodzinie. To może dotyczyć nieruchomości, finansów czy naszej firmy.
Niemiłe w tym miesiącu. Król mieczy, urząd, komornik, należy się, dyscyplina. Możemy spotkać się z dużą krytyką, z dużą surowością. W tle jest zemsta albo jakaś mściwość. Miłe w tym miesiącu. Rycerz buław. To jest pomoc młodej osoby. To są znajomości, kontakty. Uświadomimy sobie o popełnionym błędzie. Przepędzimy wroga, ale go jeszcze nie pokonamy. Niektórzy przeprowadzą się. Rycerz buław pokazuje bardzo dobrą energię. Dużo spraw załatwimy. To jest miesiąc na działanie. Miesiąc na zmianę. Dużej zmiany, dobrej zmiany. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.